Cześć, witam Was ponownie. Dzisiaj kalafior. Kalafior, którego zrobimy w piekarniku. Zapieczymy go w sosie bechamel i troszeczkę żółtego sera. Będzie pyszny, będzie lekko al dente, to znaczy taki na ząb, bo taki właśnie kalafior powinien być. Nie powinien być rozgotowany, no i oczywiście surowy też nie smakuje najlepiej, chociaż ścierając go na drobnych oczkach, na tarce, dodając do sałatki, smakuje rewelacyjnie. Tu w garnku mam wodę. Ona jeszcze się nie gotuje, jeszcze nie wrze. I teraz właśnie trzeba wrzucić kilka plasterków cytryny. Chodzi o to, żeby kalafior nabrał pięknego, białego koloru. Oczywiście można wlać octu, ale cytryna nada jeszcze dodatkowego smaku, aromatu. Dobra, i teraz sól. Dodam pół łyżki soli, bo woda musi być osolona, żeby kalafior nabrał jakiegoś smaku. Pokroję kalafior w różyczki. Te liście nam nie będą potrzebne, chociaż pewien szef kuchni uczył mnie, że to też można wykorzystać i uwierzcie mi, można, ale może kiedyś pokażę. Kalafior rozkrojony. Teraz wrzucamy już do wody. Zobaczcie, woda wrze. Kalafior gotujemy 4,5 minuty. Nie krócej, nie dłużej. Wtedy będzie perfekcyjny po upieczeniu oczywiście. Kalafior ugotowany. Od razu go wycedzę do naczynia żaroodpornego. Ale najpierw jeszcze włożę troszeczkę masła na spód. Kalafior odcedzony. Teraz zdejmuję garnek z ognia i zrobimy sos bechamel. A w tym celu potrzebujemy porządną łyżkę masła, porządną łyżkę mąki pszennej, I dokładnie rozprowadzamy. Teraz dolewamy mleko. Robimy to stopniowo. Teraz wrzucimy sól i pieprz. Wetrę trochę gałki muszkatołowej. Sprawdźmy teraz gęstość. Zobaczcie. Wyłączam i przelewamy na kalafior. I polewamy po kalafiorach. I teraz na górę zetrę ser żółty. Tak przygotowany kalafior wkładam do piekarnika rozgrzanego do 200 stopni na jakieś mniej więcej 10, maksymalnie 15 minut. Musimy po prostu obserwować, jak już wszystko zacznie się nam rumienić, ser się rozpuści, wtedy potrawa jest zrobiona. A więc do zobaczenia za małą chwilunię. I kalafior upieczony, zobaczcie. Tak wygląda, pięknie zrumieniony z zewnątrz i obłędnie pachnie. Teraz go przełożymy na talerz i spróbujemy. I kalafior zapiekany w sosie bechamel jest zrobiony, więc spróbujmy. Uwielbiam kalafior pod każdą postacią. Jest po prostu pyszny. Tu się naprawdę nie ma do czego przyczepić. A ja już się dzisiaj z wami żegnam i zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje was, kiedy wrzucę film. No i życzę wam smacznego i pamiętajmy, gotujemy szybko, tanio, a przede wszystkim smacznie.